Łukasz Zakrzewski, 21 lat, zawodnik Caligula Ice Sailing Team. Aktualny wicemistrz świata w bojerach. Łukaszu, ogromna radość, ogromne szczęście. Dwóch Polaków na najwyższym podium Mistrzostw Świata. Powiedz, czy specyficzne warunki lodowe, które panowały w Niemczech i w Szwecji, przyczyniły się i pomogły w waszym sukcesie?
Tak, myślę, że jesteśmy z Michałem lekkimi zawodnikami i był mały wiatr, do tego był bardzo zmrożony śnieg i inni zawodnicy z innych krajów, faworyci, Szwedzi, Niemcy nie mogli się odnaleźć w tych warunkach. My skrzętnie wykorzystaliśmy z Michałem te warunki i to jest sukces.
I sukces. Myślisz, że pomogły dotychczasowe ślizgi w tym sezonie, twoje starty w regatach na podobnych albo zbliżonych warunkach do tego, co spotkaliście na Mistrzostwach Świata?
Tak, myślę, że bardzo pomogły Mistrzostwa Polski, gdyż panowały tam bardzo podobne warunki, gdzie jeździliśmy również szybko z Michałem i to był dobry, dobry trening przed Mistrzostwami Świata.
Również cieszy i pocieszające są starty pozostałych Polaków, bo czterech z Was uplasowało się w pierwszej szóstce mistrzostw. Powiedz nam, jak wyglądał start do pierwszego i nieukończonego wyścigu Mistrzostw Europy?
Pierwszy wyścig bardzo ładnie pojechał Cezariusz Bigda. Dokładnie czołówki nie pamiętam, ja byłem koło 10. miejsca w tym wyścigu. Niestety drugiego nie udało się rozegrać, ponieważ otworzyła się szczelina i trzeba było uciekać do domu.
Czy planujesz start w regatach 7-8 kwietnia, które mamy nadzieję, że rozegrają się na Śniardwach pod tytułem Puchar Mikołajek? Czy będziesz tam obecny?
Oczywiście, przyjadę pobawić się, mam nadzieję, że będzie fajnie.
Dziękuję bardzo.
Czy mógłbym pozdrowić jeszcze?
Tak? Proszę bardzo.
Chciałem pozdrowić kolegów z grupy, moją dziewczynę Agnieszkę. Chciałbym pozdrowić rodziców i wszystkich bojerowców, którzy chcą latać.
Dziękujemy bardzo.
Nie ma sprawy.